Krynica. Uzdrowisko, które powstało już w XVI wieku jako wieś Krzenycze. W XVIII wieku Austriacy odkryli źródła mineralne i założyli pierwsze domy zdrojowe, ale dopiero w drugiej połowie XIX wieku, za sprawą badań profesora Józefa Dietla, nastąpił gwałtowny rozwój Krynicy jako ośrodka uzdrowiskowego. Pod koniec XIX wieku przybywało tu ponad 6 tysięcy kuracjuszy rocznie. W tym czasie powstało wiele reprezentacyjnych budowli Krynicy, między innymi jedna z wizytówek miasta. Neorenesansowy stary dom zdrojowy z przepiękną salą balową i kameralną pijalnią wody Mieczysław. To tutaj odbywają się coroczne spotkania polityków i przedsiębiorców z Europy Centralnej, znane pod nazwą Forum Ekonomicznego. Krynica oferuje kuracjuszom swoje naturalne bogactwa w postaci wód mineralnych, ale co ważne, stworzyła atmosferę sprzyjającą wypoczynkowi i regeneracji. Park zdrojowy ze swoim deptakiem, wspaniałymi rabatami kwiatowymi, pijalniami wody czy fontannami stanowi niepowtarzalne otoczenie dla wszystkich gości. Zrewitalizowane budynki, altany i pawilony, rzeźby kwiatowe czy podświetlana fontanna zachęcają turystów i kuracjuszy do wypoczynku na świeżym powietrzu. Szukając noclegu w Krynicy, znajdziemy współczesne hotele i pensjonaty, ale również obiekty o długiej i ciekawej historii, jak stare drewniane wille na bulwarach Dietla, czy choćby ufundowaną przez Jana Kiepurę Patrię. Ten luksusowy, wybudowany kosztem 3 milionów dolarów i zaprojektowany przez Bogdana Pniewskiego hotel, mimo burzliwej powojennej historii, wciąż zachwyca modernistyczną architekturą, marmurowymi i alabastrowymi wykończeniami klatki schodowej, drzwiami obrotowymi czy zabytkową windą.